Hejka, witam was w nowym odcinku i w sumie jest to pierwszy odcinek z moim głosem na tym kanale em, po długiej przerwie, więc y, loguję się na swoje konto, na którym nie byłem już pół roku. Jestem w sumie ciekawy, co się na nim zmieniło, więc zapraszam do oglądania. Tak więc jestem już na koncie i no cóż, pierwsze co mi się wrzuca w oczy to to, że jest na pewno nowy V I P od tego pół roku, to na pewno y, nie da się nie zauważyć. Em, zakręcimy sobie kołem, zobaczymy, co wylosujemy. Em, chyba wtedy jeszcze jak grałem były jeszcze te, bo wiecie, kiedyś był, maksymalnie można było chyba wygrać czterdzieści czy tam dwadzieścia to było, to, to pamiętam, że jeszcze było. E, co tu się dzieje, bo widziałem, o dobra, powiem wam, że bardzo ładny zwierzaczek, dobra. Mniej więcej ogarniam, o co chodziło w M S P, bo na M S P ogólnie byłem wczoraj, ale na moim drugim koncie, więc mniej więcej już ogarniam, o co chodzi. It, y, kubek, tak, pamiętam jeszcze, że jak się dawało y, Enter i Shift, to się dawało, na, dawało tak jakby no na dół o jeden wers, czy no. <laughs> Dobra, dostałem jednego autografa, wow, cztery lajki, okej, dobra, jest okej, dobra, dobra, mi to pasuje. E, wcale nie jest aż tak źle, to konto chyba jeszcze nie umarło. E, doda-, dam tu też, e, tobie autograf, bo czemu nie? E, będzie milutko i no, <laughs> dobra. Nie wiem w sumie od czego zacząć. E, myślę, że zaczniemy sobie od, e, w sumie zaczniemy i pewnie zakończymy, e, od zakupów, ale najpierw jeszcze chcę zobaczyć, czy może ktoś dał mi prezent, co jest bardzo w sumie, to jest niemożliwe. W każdym razie, e, o, zob-, zobaczcie, jeden Maciek cztery dziewięć cztery się zachował tylko w Nike'ach, e, pewnie też już nie gra, <laughs> znając życie. E, kto da grafa, dołączy do mojego, a może gra. W każdym razie dziwne, że mam je jeszcze w Nike'ach, y, i się nie dziwię, że nie mam serduszka ani w tych dwóch, e, gwiazdkach nikogo, bo nie było mnie tu naprawdę długo. E, dobra, tu nic się nie zmieniło, em, w wymianach też się nic nie zmieniło. Em, zaraz zobaczę jeszcze do garderoby, ale na wstępie, na wstępie w sumie po prostu chcę zobaczyć, e, bo powiem wam, że subskrybuję kilku youtuberów, z, którzy nagrywają M S P i widziałem, że doszły jakieś nowe bluzki i w ogóle jakieś dripy. Jak jeszcze grałem, to była jeszcze koszulka drip i chyba... O Jezu, co to było? Nie pamiętam. Coś tam chyba jeszcze dripowego było. W każdym razie już, y, nie pamiętam. W każdym razie wiem, że teraz, e, jest nowa bluzka i jest to bluzka, z tego co wiem, to chyba pikselowa. Nie wiem, czy dobrze mówię, bo nie pamiętam, e, ale wiem, że w tytułach mi to często się przemieszywa-, przemieszywywało. Em, i tak, jest to czarna, em, bluzka, e, nie dripowa, tylko pikselowa, więc, e, M S P tutaj znowu, em, chce, żeby, e, użytkownicy, e, tej gry wydawali dużo pieniędzy na takie ubranka, więc no, e, to sobie damy może na listę życzeń, może jakaś dobra dużyczka kupi. O, w ka-, w każdym razie em, chcę jeszcze zobaczyć przede wszystkim, em, co się stało w Klinice Piękna, czy coś doszło, em, bo jestem w sumie bardzo ciekawy, czy coś doszło. Em, wow, e, Nie powiem, to wygląda dość dziwnie, a jak co jakby się stało, jakbym zmieniał wszystko na czarno. Znając życie, te oczy były już x lat temu, ale... Przesadziłem x lat temu, ale miesięcy kilka temu. Ale ja oczywiście o tym nie wiem. O, ale te oczy są ła... Ej, te oczy nie mają brwi. W sumie teraz zauważyłem. O lol. Ale w każdym razie, gdyby te oczy miały brwi, to ja wam mówię, że to by były chyba najładniejsze oczy, jakie są w tej grze. Chyba tak. Te oczy, te oczy, gdyby nie miały aż takiej mocnej kreski, też by były takie... Jezu, czemu M S P psujesz tak to wszystko? Ym, to ser... Ta tęcza, czy ona była? Nie pamiętam, ale chyba nie, ale... Y, ale nie pamiętam, a z moją pamięcią wiecie jak jest. Y, w ustach też chyba nic nie doszło, chociaż tego nie pamiętam szczerze. Możliwe, że tego nie było, bo kompletnie nie pamiętam, żeby to no było. <laughs> A z czego to kolor? Aha, to zmienia kolor ust. Ej, to w sumie nie wygląda tak źle, ale chyba zostanę przy tym, bo to mi się chyba jednak bardziej podoba. Ale w sumie niedługo już będę mógł, em, kupować z aparatem, bo niedługo też będę miał aparat na zęby, więc, e, będziecie mogli mnie zobaczyć w nowej odsłonie, jak i w realu, jak i na Movie Star Planet i będzie, wiecie, jeden do jeden. Dobra. E, chciałem jeszcze zobaczyć przed, e, w sumie najbardziej chciałem zobaczyć zwierzaki, bo zwierzaki bardzo często dodawali, jak ja jeszcze grałem, w sensie no chociaż raz jeden zwierzak na, e, chociaż te dwa, trzy, cztery tygodnie. Mam nadzieję,
Że teraz... E... Ojej, co ja zrobiłem? Dobra, mniejsza, wyszedł mi jakiś tutaj komunikat e, dziwny o myszce, że jakiś w ogóle komunikat zrobiłem, a ja przypadkowo tylko kliknąłem nie ten przycisk. Um, Okej, kliknąłem na mojej myszce jakiś dziwny przycisk, bo mam taką nową myszkę, który właśnie mnie cofnął e, na e, stronę, no w sensie Google, więc e, nie polecam serdecznie e, mojej myszki, <laughs> więc dobra, wchodzimy jeszcze raz na MovieStarPlanet, zobaczymy w ogóle, czy tu też zrobię przejście. E, ogólnie chciałbym, żebyście w komentarzach pisali, e, co mogę w ogóle robić e, na odcinkach, bo wiem, że teraz już bardzo mało osób prowadzi serię, e, w sensie takie zwykłe serie M S P jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. E, ja myślałem, żeby powrócić do M S P plus e, oraz e, żeby po prostu dodawać co kilkanaście chociaż dni takie inne filmiki, takie, które są, wiecie, takie na topie, jakby to powiedzieć, Blockstar Planet i może właśnie to M S P plus i to by było chyba e, wystarczająco. Dobra, zwierzaki, mam nadzieję, że nic tu już nie kliknę myszką. E, dobra, zobaczymy sobie najpierw Bunis, bo Bunis zawsze Bunis było więcej. I już
które są, wiecie, takie na topie, jakby to powiedzieć. Blockstar Planet i może właśnie to M S P plus i to by było chyba, e, wystarczająco. Dobra, zwierzaki, mam nadzieję, że nic tu już nie kliknę myszką. E, dobra, zobaczymy sobie najpierw Bunis, bo Bunis zawsze Bunis było więcej. I już widzę, że dodali chyba dość dużo. Na pewno dodali tego zajączka, w sensie, to jest chyba zajączek, nie wiem. W każdym razie ten zajączek był w V I P-ie dwa tysiące piętnastym chyba, albo w zadaniach, w zadaniach, nie, on był w zadaniach, sorry. On był w zadaniach. Y, On był w V I P-ie japońskim dwa tysiące szesnastym chyba, albo piętnastym, nie pamiętam też, wybaczcie, ale już moja pamięć po prostu, y, umiera od tyłu, więc, y, już nie pamiętam aż tak starych rzeczy. W każdym razie tego zwierzaka zawsze chciałem mieć. Y, no i... No i mogę go mieć, tylko że jeszcze nie, bo jeszcze mnie nie stać. <laughs> Ta sówka była też w zadaniach chyba w dwa tysiące siedemnastym. Tego zwierzaka w ogóle nie widziałem i on, znając życie, był w zimę, bo no widzicie, ma te takie sopelki.
Tego zwierzaka też nie kojarzę, takie, nie wiem, dziwny strasznie. W sensie bardzo ładny, ale nie wiem, tak jakoś in-, taki jest po prostu inny. Taki odmieniec. <laughs> Nie żebym był rasistą czy coś, ale wiecie. Tego zwierzaka też w ogóle nie kojarzę, a jest bardzo ładny. Powiem wam, że ten mi się bardzo podoba. Yy, i to tak naprawdę ładny jest. Ten zwierzak wiem, że był kiedyś w gazetce i też go, i też go kiedyś bardzo chciałem mieć, ale będę mógł go mieć, jak zarobię tyle Starcoinsów. Dobra, i tu już chyba nic nie ma, to już chyba wszystko było. Zobaczymy teraz sobie w zwykłe, e, petsy, w sensie w zwierzątka zwykłe. I chyba tu coś doszło, czy nie? Nie wiem, czy świnka przypadkowo nie doszła. Nie pamiętam, powiem wam, czy świnia już była, bo coś kojarzę, ale tak wiecie, tak nie, żeby wam powiedzieć na sto procent. I nie pamiętam, czy też był ten kuc. To chyba było na Halloween, to jeszcze chyba grał? Nie wiem, szczerze mówiąc nie pamiętam, czy to było, ale bardzo ładne zwierzaki dodali, powiem wam. Co tu jeszcze można zobaczyć w sumie? Nie było mnie dość długo, może w poczcie. Poczcie raczej też pewnie nic nie będzie, dwa, dwa miesiące temu tam. E, blady i młody jesteś, widzę, szukasz, e, do popisania. Ho, ho, ho. Em, no widzicie tutaj, em, ogólnie widzę, że masz coś koło szesnastki, Jub, biały i młody jesteś, widzę. E, więc widzicie, Kuba tutaj, w sumie nie Kuba, ale, e, moi widzowie tutaj do mnie zarywają, więc no, <laughs> więc dobrze widzicie. Em, no, dwa miesiące, dwa miesiące, dwa miesiące, więc, e, więc okej. Nie wiem w sumie, co jeszcze można zobaczyć. Jeszcze może bym zobaczył, e, co tam z moimi zdjęciami, bo w sumie moje stare zdjęcia też tu są jakieś. Em, okej. Dobra, powiem wam, że na tym zdjęciu wyszłem wyjątkowo brzydko. E, i to tak naprawdę brzydko. I słodki chłopiec. O, dziękuję, kochany. No, em, wszystkie tygodnie unikatów. O Jezu, to był chyba jeden z ostatnich odcinków na tym kanale i potem zrobiłem tą przerwę, z tego co pamiętam. Tu widzicie, też są moje stare zdjęcia, takie typowo stare, na przykład to, patrzcie no, to jest, to jest bardzo stare, to jest chyba z... to nie było w te, w te ferie, tylko, nie, czekajcie. To nie było w te ferie, tylko jeszcze poprzednie chyba, albo w wakacje. Nie, to było w wakacje, dobra, sorry, sorry, już, już sam się mie-, mieszam, ale w każdym razie widzicie też, y, oglądałem Pokemony, y, dawno, o tutaj mam jeszcze jak miałem z pięć tysięcy subów, e, no tutaj w ogóle jakieś Always, e, Always Alone. E, wte-, wiecie, wtedy ja nawet nie wiedziałem, co to znaczy, ale wiecie, każdy to używał w zdjęciach, więc mówię, a dobra, napiszę też Always Alone. No. <laughs> No hej, e, widzicie tutaj, to zdjęcie w ogóle też mi się kiedyś bardzo podobało i czemu ja patrzę w ogóle na zdjęcia, halo, ja nie mam patrzeć na moje stare rzeczy i ich wspominać, tylko mam mówić, co się zmieniło, a zmieniło się bardzo dużo według mnie. Jeszcze wejdę tylko do szafy i tutaj obczaję, e, co tu mogło się ciekawego wydarzyć.
Myślę, że akurat ten zestaw tęczowy jest w miarę ładny i ten ser-, nie, dobra, tak może chyba zostać. Tak mi się w sumie bardzo podoba e, i wydaje mi się, że zmieniło się bardzo dużo rzeczy. O, i klinika chyba też doszła. E, nie wiem, czy jak grałem była ta klinika, ale w każdym razie, e, to była też nowość, jak ja chyba kończyłem grę. W sensie, wiecie, jak robiłem tą przerwę. Więc no, chyba wezmę sobie ten jaśniejszy odcień skóry i w sumie jest chyba tak samo. No i więc bardzo mi się podoba, e, M S P wydaje mi się, że idzie w bardzo dobrą stronę i niech idzie tak dalej, niech dodaje jeszcze więcej rzeczy, a na przykład, no powie, powiem wam szczerze, oj, yy, niech M S P na przykład usunie jakieś niepotrzebne opcje i zam-, zamiast nich da jakieś inne i myślę, że M S P naprawdę wyjdzie na, na dobre M S P. Więc ja już się z wami żegnam. Em, jak widzicie, M S P się zmieniło dość dużo, jednakże no też nie do końca. No, więc dzięki za oglądanie, buźka, napiszcie jeszcze, co chcecie w kolejnym odcinku i